Cześć, Tadeusz Smuś z tej strony, trener personalny. Otóż wyjaśnimy sobie jedną rzecz odnośnie motywacji. Motywacja przede wszystkim jest stanem emocjonalnym. To nie jest jakaś świadomość, to jest stan emocjonalny, emocja. I jako taki jest nietrwała. To znaczy po jakiejś konferencji, czy po obejrzeniu filmu motywacyjnego, czy jakiegoś filmu, który Was tak podnosi na duchu i motywuje, ten stan utrzymuje się 2, 3 dni, góra tydzień i się kończy. I wtedy albo znowu oglądamy coś motywującego, albo jedziemy na konferencję, albo kończy się motywacja i kończy się działanie. Bo jeżeli działanie jest oparte na motywacji, to w momencie, kiedy motywacja się skończy, to kończy się działanie, a motywacja kończy się bardzo szybko, bo jest motywacją, jest stanem emocjonalnym. Zwróćcie uwagę, że po tych różnych konferencjach to rzeczywiście ten hype, takie emocje, taka chęć do działania i taka wiara, że wszystko mogę, kończy się po 2, 3 dniach, maksymalnie właśnie po tygodniu. Zwróćcie uwagę na jeszcze jedną istotną rzecz, ciekawą rzecz. Na każdej takiej konferencji, gdzieś tam na korytarzu, czy na samej sali konferencyjnej, gdzieś tam z boku stoją kasy. W sensie sklepy, gdzie można kupić książki, produkty, usługi, dalsze szkolenia, coachingi, etc., etc. O czym Wam się mówi, że jest Wam bardzo potrzebne. Bo na takim hypie emocjonalnym, na takim hura optymizmie, który jest zbudowany przez prelegenta na scenie, dużo łatwiej się sprzedaje i ludzie bardzo chętnie kupują właśnie różne programy szkoleniowe, nie programy szkoleniowe, których pewnie tak o zahaczeni na ulicy, nawet jeżeli by rozważali, to by nie kupili, bo one są na ogół w strasznych cenach po prostu. Natomiast co jeszcze odnośnie motywacji? Tak jak mówiłem, motywacja jest stanem emocjonalnym. Emocje są trochę jak fale, jak sinusoida. Zawsze jak jest wysoko do góry się wjeżdża na emocjach, to też nisko w dół się spada. W praktyce wygląda to w ten sposób, że wjeżdżamy na wysoki poziom emocji, działamy bardzo intensywnie, na przykładzie treningów. Robimy 4 treningi w 4 dni, czy codziennie trenujemy, bardzo ciężko, bardzo intensywnie. Kończy się moc, co może prowadzić do kontuzji i bardzo często prowadzi do kontuzji i przetrenowań. Później motywacja się kończy i z tej góry pikujemy w dół do totalnego doła i kończymy z treningami. Później przez kilka dni, jak nie tydzień, nie trenujemy. Dobrze, jak w ogóle wrócimy do trenowania czy do działania, które mieliśmy założone, najczęściej po prostu jest koniec takiego działania. Prosty przykład, postanowienia noworoczne, nowy rok, nowy ja i tak dalej. I to, że teraz na siłowniach i wszelkich obiektach sportowych jest tłok. Po prostu tłok, ciężko się zmieścić. A przyjdzie luty i skończy się tłok, skończy się takie zainteresowanie aktywnością sportową, bo skończy się właśnie motywacja i te niczym nie poparte postanowienia noworoczne.
Co daje efekty? To proste ruchy wykonywane codziennie. Z pozdrowieniami dla Rafała Mazura z Jaskiniowca. Czyli wyrobienie sobie pewnych nawyków albo pewnych schematów. Ja lubię mówić o schematach, o tym, żeby nie zastanawiać się, co mam teraz zrobić, tylko mieć to zaplanowane w mega prosty sposób, w mega przystępny sposób, często z zewnętrzną jeszcze jakąś pomocą, ale nie w formie właśnie motywacji i nakręcania sobie emocji, bo to się nie sprawdza, do robienia podstawowych, najbardziej podstawowych, prostych rzeczy. Ja często od klientów słyszę takie zdanie, że kurde, jakbym się z tobą nie umówił na dzisiaj na trening, to bym nie przyszedł, tak mi się cholernie nie chce. No i okej, ale jest dobry schemat wyrobiony, tak? Masz trenera personalnego w mojej osobie, z którym się umówiłeś na dany dzień, na daną godzinę, na dany trening i nie ma, że nie chce mi się. Po prostu przychodzisz, bo jesteś umówiony i koniec. I ta zewnętrzna motywacja wystarczy, tak? To może być też jakiś kolega czy partner, który też, niezależnie od tego, jaka jest pogoda, jaki jest humor, to na ten trening cię wyciągnie. I to jest ten schemat, to jest ta dyscyplina akurat w tym wypadku zewnętrzna, która przynosi efekty. O podstawowych ruchach jeszcze i budowaniu tych schematów będę jeszcze mówił tu na kanale, także zachęcam do subskrypcji i włączenia powiadomień, bo niebawem pojawią się kolejne filmy, które bardzo pomogą w bardzo prosty sposób osiągnąć efekty. Pozdrawiam Was serdecznie, Tadeusz Smuś się kłania, cześć!